Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę, jak zrobić sobie dekorację na ścianie łatwym sposobem i niedrogim. Tutaj już mam wykonane. Zaraz będę pokazywał, jak to po kolei zrobić i z jakich materiałów. Do wykonania dekoracji będzie nam potrzebny oczywiście wzornik. Tutaj fuga, to już według uznania, jaki kolor kto wybierze. No i zaprawa do płytek, szara czy biała będzie też dobra, tylko wiadomo, że lepszej jakości, nie najtańsza. Wszystkie produkty nie są drogie. Klej można kupić na kilogramy w niektórych sklepach budowlanych. Fuga to wiadomo, około 30 zł maksymalnie. No, najdroższym elementem to jest wzornik. Zaprawa klejowa będzie wykorzystana jako pierwsza warstwa, fuga jako kolorant. Fugę mieszamy z małą ilością wody do podobnej konsystencji jak klej. Nie polecam robić rzadszej, bo chlapie, bo się źle nakłada. Można pobrudzić ścianę przy okazji, a to kłopot troszeczkę. W dalszej części filmu będę pokazywał, jak po kolei to zrobić, jak wykonać tę dekorację. Kolorek już jest naciągnięty, tak się prezentuje. Wygląda jako czarny, ale jak wysechnie, będzie taki ciemny grafit padający w czerń. Także tutaj jeszcze taka uwaga drobna tutaj przy łączeniu. To polecam nakładać bardzo cienką warstwę, bo później się przekłada wzornik i nakłada się na tą końcówkę jeszcze raz, także nie ma sensu tutaj ciągnąć więcej lub najlepiej delikatnie odciąć jeszcze. Druga część wzornika już założona. Tak jak widać, będę się zabierał do nakładania tej masy. Nakładamy tą masę czy zaprawę takimi małymi plackami, rozprowadzamy, przyklejamy ten wzornik do ściany. Nie radzę robić to od razu palców dużą ilością, bo będzie wchodzić ta zaprawa pod wzornik i efekt popsuje cały. Także zaraz tutaj dołożę resztę i będę działał dalej. Efekt końcowy tak wygląda. Jeszcze zostanie tylko tutaj przetrzeć szczoteczką. Na końcu zostały tylko takie małe, małe resztki poprzeklejane. Że tak się prezentuje.
To na drugiej ścianie zaraz pokażę, jak wygląda już po wyschnięciu, po wyczyszczeniu. Dodam jeszcze, że można zrobić tą dekorację w różnych kolorach. Można dwa kolory sobie zrobić, środek inny, zewnątrz inny, to już według upodobań, tylko troszeczkę trzeba pooklejać. Dzięki za oglądanie, zapraszam do innych moich filmów. Pozdrawiam wszystkich, na razie.